Siemanko, dzisiaj Wam pokażę nowości od firmy Carp Fun na rok dwa tysiące dwudziesty. W ofercie firma wprowadziła nowy smak kulki, mianowicie jest to masło orzechowe, fermentowana kukurydza i łosoś. Kulki są w otoczce z orzeszka, tak jak widać. Sprawdzimy sobie też, jak to wszystko pracuje, jak to wy-, będzie wyglądało w wodzie cieplejszej, bo mam tutaj wodę, dwie wody przygotowane. Jedna to jest, e, piętnaście stopni na termometrze, o, ciężko będzie. I druga to jest zimniejsza, bo tu jest około osiem stopni. Teraz trzeba by poczekać. I d-, i druga jest osiem stopni. Zobaczymy, jak to pracuje, jak to wygląda. Jeszcze na te kulki nie łowiłem. Kuleczka Spicy Fish już jest mi dobrze znana. A także Orange Fish też jest już mi znana. Dodatkowo wprowadzone zostały na ten rok glugi. To nic innego jak ta kuleczka w płynie, można to tak nazwać, mega petarda aminokwasów i protein. Glugi są o dwóch smakach, orange fish i spisy fish. Jeśli chodzi o te, to jeszcze gluga nie ma, ponieważ one mają otoczkę, więc tu otoczka nam musi robić robotę, aczkolwiek powinna robić robotę. Zrobimy sobie malutki teścik, jak to wszystko pracuje. Ja sam jeszcze, jeszcze jestem ciekaw, bo nie miałem styczności z nimi. Więc wrzucimy sobie do wody i troszkę poczekamy. Przez ten czas sobie pogadamy. Wziąłem Spicy Fish pierwszą. Na pierwszy rzut oka zobaczcie na nakrętce, że naprawdę jest tutaj towar. Bardzo gęsty. Nie jest to jakiś zagęszczony płyn zapachowy, tylko widać, że jest tutaj masa towaru.
Na razie sobie wrzucę do tej cieplejszej wody, tutaj co mam. O, wrzucę kuleczkę. O tak to pokażemy. Nabiję ją po prostu na wykałaczkę i wrzucę do wody. Kulki są miękkie, nie trzeba ich wcale przewiercać. Można kuleczki sobie śmiało samą igłą. Nie jest to jakiś beton, ja igły tutaj nie posiadam, dlatego używam wykałaczki. Jeśli chodzi o skład kulek, to co Wam mogę powiedzieć, co nie jest tajemnicą, no to, że jest tutaj masa mączek rybnych, kulki są robione z całych jaj, razem ze skorupkami. Są mączki rybne, mączki zwierzęce, proteiny mleczne, z tego co ja wiem. Tak ona wygląda, widzicie, że naprawdę widać, że jest tutaj towar. Prażone konopie i inne, inne różne składniki, które właściciel firmy chciałby, żeby ta kulka wyróżniała się od innych. Masa, masa aminokwasów i protein. Jak na razie, jak na razie te kulki nam się sprawdzają. Jeśli chodzi o kolor tych kulek, jak widzicie, no to on ten kolor zawdzięcza mm, tylko i wyłącznie składnikom, z których są zrobione. Nie są one w żaden sposób barwione, nie mają jakichś tam, nie mają jakichś barwników. To jest kolor, który po dodaniu wszystkich, wymieszaniu składników jest osiągnięty. No i dobra, mam tutaj ten Spicy Fish. Zamoczę sobie tą kuleczkę. O, naprawdę, zobaczcie, mega jest obklejona. I wrzucę sobie tutaj. Na razie nic tutaj nie będę kombinował, nic tego nie będę ruszał, ale jak widać, zobaczcie, ta kuleczka opadła. Nic mi się tu nie odkleiło. Zrobimy to z każdym smakiem. Tutaj mamy pomarańczkę. Bardzo ładny zapach, mi się podoba ten zapach. Jeśli chodzi o tą kuleczkę, yy, tą pierwszą, co wrzuciłem, ryba, ryba, yy, pikantna ryba, no to to jest kulka z mączkami rybnymi i dodatkowo jest to, ten zapach jest wzmocniony siedmioma różnymi rodzajami przypraw. Stąd właśnie jest pikantna ryba.
Teraz. O, piękny zapach. Już widać, że ta kuleczka jest trochę jaśniejsza. O, złamałem wykałaczkę. Ta jest troszkę jaśniejsza, widać kolor trochę inny. I to jest pomarańcza ryba. To samo ładnie się nam, to nam obkleiło. I cyk, wrzucam to sobie tutaj. Ostatnia to jest właśnie ten. Ta kulka to pięknie pachnie masłem orzechowym. Zobaczcie, ta jej otoczka. Mam nadzieję, że tutaj uda się mi to. O, jej otoczka. I ona sobie poleci tutaj. Jak widać od razu, że ona pięknie pracuje. Przypomnijmy, że tu jest ta cieplejsza woda. A, nie wrzuciłem, nie dałem wykałaczki, no ale już trudno. Zobaczcie, że pięknie ona pracuje. Idą bąbelki, odrywają się te kawałki orzeszka. Fajnie pracuje. Teraz dodatkowo zrobię to samo z, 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 z zimniejszą wodą. Mam tutaj zimniejszą wodę. Te na razie cofniemy do tyłu. O, nie chcę tego bardzo ruszać. I te sobie... Tu jest zimniejsza woda, jeszcze widać, że zaparowane. Po kolei. Kukurydza, widać, że w zimnej wodzie, orzech kukurydza, widać, że w zimnej wodzie także to ładnie pracuje. Od razu idą bąbelki. Otoczka odpada. Pikantna rybka teraz. Pikantna rybka idzie tutaj. I pomarańczka. Pomarańczka idzie sobie tutaj.
Poczekamy teraz sobie chwileczkę. Co tutaj się będzie działo, jeżeli chodzi o czas? Czy coś się zmieni? Tak jak mówiłem, glugi są na razie tylko dwa rodzaje. Mamy y, pomarańcze rybę i mamy, y, y, mamy, mamy, mamy pikantną rybę. Jeżeli chodzi o orzech, nie ma glugu, ponieważ y, chodzi o tą otoczkę. One są, glugi są tylko i wyłącznie, można by to tak nazwać, to jest płynna kuleczka, te kuleczki. To, co jest w kulce, to jest w tym glugu. Dodatkowo jest to mega dopalone aminokwasami i proteinami. Jest tutaj naprawdę, naprawdę masa towaru. Nie jest to jakiś shit, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o zagęszczony jakiś aromat. Tylko tak jak widzieliście, jest tutaj. O, weźmiemy sobie teraz tą kamerkę. Coś mi tu spadło, ciekawi mnie co. Termometr i mi się zbił. Pięknie. Na bank się zbił termometr, bo słyszałem, jak rozleciały się kulki. Więc muszą być szkody. Tak jak widać, tutaj się szybko to odrywa wszystko. Szybko pracuje. Tu jest ta cieplejsza woda. Tutaj mamy wodę zimniejszą. Ale także widać już, że to odpada. A jeśli chodzi o kulki w glugu, no to jakiegoś tam dymienia czy nic nie ma. Ale gdy teraz, tu mamy cieplejszą wodę, wspominam. Gdy teraz ja poruszę kulką, udając, że to powiedzmy ryba podpłynęła i coś tam, coś tam machnęła ogonem, to zobaczcie, co się dzieje. Latają tutaj te wszystkie składniki i widać, że tutaj zrobiła się taka chmura. Taki miał być efekt. Kulka miała dolecieć do dna. Wiadomo, tu jest płyciutko, więc to, to nie, od, nie oddaje całkowicie rzutu w wodzie, ale chodziło o to, żeby kulka oklejona wpadła do dna i zobaczcie, i po jak ja ją nią ruszam, czyli jak przypłynie ryba, machnie ogonem, tutaj nadal kuleczka sobie pomalutku pracuje, ta otoczka, widać, wszystko się pięknie odrywa.
Jej jeszcze nie ruszam. Tutaj mamy ten drugi glug. Zobaczmy, co się stanie. Le, o, lekko ruszyłem. Zobaczcie, już tutaj jest ten efekt, który miał być. I teraz jak ja poruszę, no nie wiem, ryba ogonem machnęła, to zobaczcie, odpadają tutaj te cząstki. Gdy to machnę, nie wiem, mocniej, bo coś tutaj. Zobaczcie, jak to lata sobie. I to jest efekt w wodzie cieplejszej. Tutaj mam teraz tą wodę zimniejszą, kranowa, na opór zimna. Także już to sobie tutaj odchodzi, więc w cieplejszej i w zimniejszej działa to podobnie. Zobaczcie. Aczkolwiek aż tak szybko. To była pikantna ryba. I tutaj jeszcze mamy pomarańcze. O. I teraz zerknijmy sobie na tą kuleczkę. O, widzicie, ja tylko leciutko to ruszyłem, jeśli chodzi o... przestawiłem. A teraz zróbmy coś w stylu, że no nie wiem, rybka przypłynęła. Tylko muszę to sobie... O! Widzieliście? Wiadomo, jedni powiedzą, że to zwabia drobnicę, ale przecież każdy chce mieć jakąś chmurę w łowisku. I tu z samej kulki zobaczcie, jaką mamy chmurę. To było w ciepłej wodzie, więc ta otoczka dosyć szybko nam się tutaj uwalnia. To jest ta ciepła woda. I tutaj jeszcze rzućmy okiem na tą wodę zimną. Też widać, tylko poruszyłem te granulki tutaj, granulki, kawałki orzecha. O, zobaczcie, ryba sobie przypłynęła, machnęła tam ogonkiem. Jak to wygląda.
Tak wygląda woda. Tutaj widać, że w tej cieplejszej, zobaczcie, ta kuleczka dosyć szybciej pracuje, aczkolwiek mogła być akurat ta, na tej kulce mogło być więcej tej posypki. O, tutaj mniej po prostu było tej posypki. O, po pomachaniu, pomachaniu i tak ten glug do końca mi nie odpadł. Jeszcze, jeszcze byśmy tutaj zamieszanie zrobili. Jeszcze Wam pokażę przekrój kuleczki, bo tego nie zrobiliśmy sobie. Ale zobaczcie, przekroję nożyczkami to, co mam pod ręką. O, mogłem ją przerwać niby. Tak wyglądają kulasy od środka. Tu mamy pomarańcze. Albo nie. Tak, pomarańcze, dobrze. Tutaj mamy pomarańcze. Już ręce mi śmierdzą tym wszystkim, więc mam ciężko to ocenić. Nie jest to jakaś tam kulka nasycona samymi mączkami, w sensie wypełniającymi, mąką wypełniała, wypełniającą. Ciężko mam tutaj wyostrzyć to. O! Tak wygląda. Teraz sobie przełamiemy pikantną rybę. No dosyć podobnie, aczkolwiek kolory są troszkę inne. I orzech. Nie chcę tutaj narobić syfu, bo zaraz żona mnie będzie tutaj... O, orzech jest troszeczkę twardsza. Pachnie przepięknie tym masłem orzechowym. To jest orzech, masło orzechowe, fermentowana kukurydza i jeszcze do tego tu jest mączka łososiowa. Tak to wygląda, więc jak widzicie, nie jest to sama jakaś mąka wypełniająca, tylko naprawdę są tutaj dobre towary.
Całą ofertę będziecie mogli sobie zobaczyć na targach w Nadarzynie, które będą dwunastego czternastego luty. Będziecie mogli sobie przyjść, dotknąć, powąchać, bo to wiadomo, takie gadanie do, do kamery, no to nie odzwierciedla tego. Ja mogę sobie pogadać, ale jednak y, większość by chciała sobie zobaczyć, dotknąć, po, powąchać, jak to działa, jak to pracuje. O, zobaczcie, jeszcze ten glug się do końca mi tutaj nie oderwał. I tu mówię o cieplejszej wodzie, więc myślę, że te kuleczki się sprawdzą w tym roku. Mam taką nadzieję. Na pewno będziemy je testowali. Bardzo ładnie wygląda tutaj ta kuleczka. Pokładam w niej wielkie nadzieje, zwłaszcza z wiosny, kiedy to będziemy mniej używali zanęty, mniej nęcili, a tutaj przyda nam się ta chmura taka na dzień dobry. Link do kulek, do strony Carp Fun macie w opisie, możecie sobie tam wejść na ich stronę, popatrzyć, przejrzeć, przejrzeć całą ofertę. Tak jak mówię, ja jeszcze nie miałem styczności, jeżeli chodzi o glugi oraz o kuleczki te mm, kukurydza, fermentowany, fermentowana kukurydza, masło orzechowe i łosoś. Jeszcze nie miałem z nimi styczności, to jest dopiero moja pierwsza paka. Glugi też dopiero mam do sprawdzenia, ale wyglądają zacnie. Wierzę, wierzę, że dadzą rybę. Jak filmik się podobał, standardowo zostawcie łapkę w górę. Przy okazji wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby ten nowy rok był jeszcze lepszy niż poprzedni i poprzedni i poprzedni, chyba że był naprawdę mega super, ale to i tak zawsze może być lepiej. Dużo wypadów na ryby, samych życiówek w nowym roku. No i z trzystu sześćdziesięciu pięciu dni najlepiej te trzysta sześćdziesiąt tak byście spędzili na rybach, jak jest taka możliwość. Cześć Wam.